Okej. Gruzini poczuli klimat?
No pewnie.
Łąki Łan?
No wiesz, nie znając tekstów w ogóle bisowaliśmy parę razy, nie? Także w sensie oni, oni nie znali tekstów.
Nie no, w ogóle była taka sytuacja, że y, oni w ogóle znali, znali nas y, jakby z internetu, ja nie wiem w ogóle skąd nas wyczaili, bo to była jakaś w ogóle dziwny, dziwna akcja. Dostaliśmy od nich zaproszenie i od razu z góry było wiadomo, że jako jedyny zespół zagraniczny mamy transmisję w gruzińskiej telewizji państwowej, cały koncert na żywo, live, nie?
No.
W telewizji. No i po prostu nikt inny nie miał z, z, transmisji, tylko my, nie?
A występowała Jazzanova, stary, wiesz. Jazzanova to jest kurwa światowa sława.
No, no właśnie.
Okej.
A w kręgach muzyki wiadomo jakiej, no takiej new jazz, new jazzowo, new jazzowo tam, lounge'owo jakieś tam.
Mhm. Dobra, a słuchajcie, a jak tak popatrzymy na festiwale u nas, to który wam najbardziej przypada do gustu? No mów.
No dla mnie y, największe wrażenie zrobił ostatnio y, y, Woodstock, no. Byliśmy, byliśmy parę razy, graliśmy na Coke Festival, graliśmy na, parę razy na Heinekenie, graliśmy w tym roku pierwszy raz na Woodstock, no i to jest, wiesz, no, to zamiata wszystkie, wszystkie festiwale w ogóle w tym kraju, no nie ma, nie ma opcji, ludzie po prostu przyjeżdżają tam nieprzypadkowo, to są ludzie, którzy po prostu są w stanie zeżreć yy, muzykę, wiesz o co chodzi.
No.
To są po prostu to są potwory jakieś, to jest, to jest jakaś banda po prostu orków, trolli, którzy po prostu bez muzyki nie mogą żyć, no to jest tak jak...
Jak stoisz na scenie, to dopiero to czujesz, nie? Jak stoisz na scenie, to czujesz to dopiero, jak widzisz tych ludzi, po prostu co oni robią, nie?
Mhm.
Z twoją muzyką.
No.
Bo wiesz, jak grasz swoją muzykę dla... My zagraliśmy w życiu, każdy z nas zagrał w życiu naprawdę tysiące koncertów. Tysiące, wiesz. To jest po prostu zawsze spotykasz się z jakąś masą ludzi, masz porównanie, nie? Widzisz, co się dzieje, nie?
No.
No i wiesz, na takich fest-, na fe-, na Heinekenie inaczej ludzie reagują, bo są inni ludzie tam w ogóle, nie? Na Woodstocku z kolei zupełnie inni, nie? I widzisz, że tutaj spontanicznie, tutaj bardziej przemyśleniowo, nie? Tutaj ci bardziej kontemplacyjno, relaksacyjnie, nie? Ci tam z kolei, kurwa, mają w dupie, wiesz. Bardzo różnie, nie? No i wszystko jest tak naprawdę fajne, bo, bo widzisz, po prostu wchodzisz w jakąś relację ciekawą, nie? I po prostu masz studium, grając koncert, masz studium psychologii, nie? Obserwujesz zachowania ludzi, nie? Co robią.
No właśnie, a na Woodstocku różni się to właśnie od, od Heinekena, czy od Coke'u, czy... Znaczy w ogóle Coke się bardzo różni od Heinekena, to jest, trzeba zaznaczyć, bo to są zupełnie dwie inne rzeczy, mimo tego, że są jakoś tam pochodne.
No ten sam organizator, no to yy, wymień.
No właśnie, a, a Woodstock, a Woodstock jest, jest, jest taką, ta, takim, takim przedsięwzięciem, które powoduje w, w tobie nie, niespożyte zasoby energii.
No.
Jak wychodzisz na scenę i widzisz masę, po horyzont ludzi po prostu, którzy jednym głosem po prostu krzyczą, wiesz, to, to, to wiesz, nie ma szans, robią, robią różne numery yy, yy, Wiesz, między sobą, rozstępują się, czekają na rozpoczęcie numeru, wtedy się zderzają, jest, wiesz, starcie, kurna, y, y, wojsk, kurna, krzyżackich z polskimi. Równie dobrze można to z tym porównać, bo na, przed samą sceną robi się po prostu dziura i oni czekają na ten raz, kiedy bębniarz nabije raz, dwa, trzy, cztery, żeby uderzyć na siebie i się zmieszać w pogo, nie? To jest moim zdaniem ci ludzie, którzy zostali zaproszeni na Woodstock, jeżeli chodzi o zespoły, to nie ma znaczenia, jaka to jest generalnie muzyka. Chodzi o to, że ktoś tam to wyselekcjonował, oni to akceptują i to chodzi o jakby taką odgórną, yy, odgórny przekaz tego wszystkiego, nie? Że Jurek nad tym wszystkim działa i, i jakby trzyma, trzyma, trzyma nad tym łapę i wszystko, kurde, po prostu się, wszystko się dzieje, nie? Kto tam, Ewelina Flinta po raz kolejny występowała tam i szczerze powiedziawszy, wiesz, no, nie, nie, docenię, nie cenię jej muzyki jakoś specjalnie, nie jestem jej fanem i tak dalej, natomiast o, oczywiście, że tak i ludzie też ją jakby doceniali, prawda, także to nie chodzi o to, że przyjeżdża, kurde, nie wiadomo, to, nie wiadomo kto i nie wiadomo jak jest, jak jest przywitany, tylko po prostu jest ogólnie impreza, która każdy, każda minuta.
Swoje punkty tam spełniła. Muzyka jest najważniejsza. Na tym festiwalu naprawdę muzyka jest najważniejsza, nie?
Mhm.
I jakby poszanowanie dla inności też jest ważne tam. Bo tam się spotykają, stary, wiesz, tam są księża, tam są kryśnowcy, tam są buddyści, tam są punkowie, stary, tam jest kurde, met, tam jest metal, tam jest hip-hop, tam są wszyscy.
Dokładnie.
I wszyscy wokół, jakby razem ze sobą funkcjonują, wiesz, na tym festiwalu. Na Heinekenie też jest próba trochę tego jakby.
Tak, tak, tylko że tam jest bardziej, tam jest bardziej tak trochę plastikowo, można powiedzieć.
Większa selekcja.
Heineken jest bardziej plastikowy, bo są i drogie bilety, i wszystko jest takie wyhajendowane. Marlboro można kupić, wiesz, w super ekstra stoisku i wszystko jest takie, wiesz, wyhajendowane. A tam jest, kurna, przyjeżdża koleś z plecakiem, z dzieckiem czteroletnim i z żoną, którzy są po prostu upierdoleni centralnie w błocie, kurwa, i mają fan, kurwa, z tego, że tam są. A na Heinekenie to jednak, kurwa, wiesz, po godzinie dwunastej to troszkę do hoteliku trzeba, wiesz, bo tutaj trzeba troszeczkę, wiesz, się, kurwa, obczyścić, nie? A oni tam wszystko pierdolą, dla nich jest ważna, ważna muzyka. To jest po prostu, kurwa, ludożerka muzyczna, taka w ogóle, kurwa, którą kocham. To są ludzie prawdziwi, fajni, kurwa, wiesz.
Oni obnażają to, co jest naj, najważniejsze w muzyce, co jest zapomniane często, co jest zapominane przez mainstreamowe media i w ogóle przez, przez ludzi, którzy w ogóle zastanawiają się nad tym, a ten gra fajnie, ten gra nie fajnie, wiesz, kurwa, jakieś rozkminki takie, wiesz, ty
No.
Tak, tak.
jesteś alternatywny, ty jesteś komercyjny, wiesz, takie rozkminki.
A to mają w piździe centralnie, kurwa, tak.
Oni mają to w dupie, bo wiesz, bo występuje artysta i komercyjny, dla...
Steczkowska występowała z nami, tak? No właśnie mówiłem, Ewelina Flinta. Oczywiście komentarze potem były takie czy inne. Ten koncert był lepszy, tamten był gorszy.
Wiesz, to ludzie, którzy byli na tym, na, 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 na tym festiwalu, którzy chcą się angażować w jakieś tam blogi, jakieś tam głosowania na złote bączki, srączki, kurwa, strączki, yy, oczywiście się udzielają, że ten był słaby, a tamten był dobry, ale jakby, jakby yy, wydaje mi się, że, że, że na, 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 na Steczkowskiej też się ludzie bawili, też krzyczeli, kurwa, i chodziło tylko o ten przekaz energii, nie, że każdy chce, kurwa, tam...
To naprawdę obnaża, obnaża to, co jest najważniejsze. To jest kluczowe w ogóle dla twórców. Po prostu każdy tak naprawdę z muzyków, ka każdy z artystów chce tego samego, żeby po prostu jego muzyka znalazła odbiorcę i żeby nikt po prostu nie przeszkadzał mu w tym, co wiesz, pracować, nie?
No.
Żeby nikt nie mówił, że jesteś chujowy, bo to jest brak akceptacji dla ciebie. Ja na przykład mam akceptację dla wszystkich. Ja mam akceptację, stary, dla Stachurskiego, dla Dody, dla wszystkich, bo rozumiem, jaką oni funkcję spełniają, widzę, jak oni się roz, rozwijają na przestrzeni lat. Rozumiesz? Więc jak transformują i wiem, że po prostu oni będą żyli w ogóle wokół nas wszyscy i my musimy razem ze sobą dobrze żyć, żeby po prostu ten rynek się nakręcał, żeby po prostu była fajność, ogólna fajność.
No właśnie. No ale to też jest trudne, nie?
Wiesz, o co chodzi?
No, jesteście chętni na symbiozę, tak?
No oczywiście.
Nie, ale wiesz, to tak jak jest, kurna, są spotkania prawników polskich, kurwa, w sali kongresowej, kurwa, raz w roku, tak? Się spotykają najwięksi prawnicy i debatują nad tym tym. Nikt z nas nie dąży do tego, żeby debatowali, kurwa, muzycy na temat muzyki, tylko żeby taka była, kurwa, generalnie zgodność. A, a niestety, ja przynajmniej widzę coś takiego, taką zazdrość w, pomiędzy, pomiędzy zespołami, nie? Pomiędzy różnymi ludźmi. A ty to, kurwa, robisz tak, a ty to, kurwa, robisz śmak, a ten, kurwa, wygląda tak, a tamten wygląda tak.
To jest słabe.
I takie, kurwa, taka ocenka, taka, kurwa, polandowa ocenka, wiesz, to jest, to jest słabe, kurwa.
No bo to pokazuje, że ludzie właśnie mają problem z innością.
No.
No.
I nie rozumieją funkcji muzyki też, funkcji, jej funkcji, bo muzyka ma różne funkcje. Jedna muzy- w jednej muzyce chodzi o to, że tekst jest najważniejszy. W rapie na przykład tekst jest najważniejszy i jakaś tam stosunek do, do tradycji, typu, że wiesz, zajebisty beat w oparciu o tradycję hip-hopu, albo na przykład z kolei może być też mega wyfrikowany beat, inny zupełnie, wiesz, typu jak Neptunsi, nie? I to jest ważne w tej muzyce. W muzyce popularnej chodzi o to, że wszyscy artyści popularni ścigają się pomiędzy sobą, kto zrobi bardziej większy hit. I to jest dla nich najważniejsze.
No,
Bo, te, bo mechanizm tej muzyki polega na tym i jej funkcja polega na tym, żeby była prosta, żeby docierała do szerokich ludzi, żeby ludzie nie musieli za dużo myśleć, tylko żeby się bawić, tak?
No tak, ale to tak samo, kurwa, jak...
Z kolei pop alternatywny na przykład polega na tym, że okej, będziemy się bawić, ale będziemy się bawić trochę tak, wiesz, mm, kurczę, wiesz, proszę ciebie, e, bardziej inteligentnie, nie? Bawmy się, wiesz, nie?
ale to od razu mi na myśl przychodzi taki zespół od was z Warszawy, Plastik.
No na przykład, okej, dobra, tak, i oni, okej.
Kojarzycie? No, coś takiego, o tym, o tym mówimy, tak?
Dokładnie, oni są pop, oni są pop, ale są jeszcze też inteligentni w pewnym sensie, bo prze, przemycają jakiś rodzaj poszukiwania czegoś ciekaw, ciekawego.
Mhm.
Nie są tacy mainstreamowi, stricte tacy pro, prości, tylko pokazują jeszcze coś więcej. I dlatego Jakby ten znak zapytania się pojawia, wiesz, że plastik, co to ciekawe, co oni tam chcą, wiesz, przebierają się tak, robią taką muzykę dziwniejszą trochę, wiesz, to jest pop, bo można się przy tym bawić, ale jeszcze można przemyśleć, wiesz, czy to jest jakiś rodzaj estetyki w ogóle w tym ukryty, jakiś, jakiś rodzaj mody w tym, wiesz, bo ta laska zajebiście się ubiera, ten koleś też się super ubiera, w pewien sposób jakiś tam, wiesz, określony, pokazuje pewien rodzaj estetyki.
To, to, co to kurwa w nich chcą?
I teraz ludzie mają z tym problem, że na przykład nienawidzę hip-hopu, nienawidzę heavy metalu, wiesz, o co chodzi.
No.
Ja właśnie nie, nie nienawidzę, ja właśnie uwielbiam. I dlatego my możemy współpracować i z Chylińską, z którą w życiu byśmy się w ogóle, wiesz, nie wiedzieli, że będziemy z nią współpracować. I możemy z nią zrobić coś totalnie innego. Nagle. Możemy pracować z Sistars, możemy pracować z Łąki Łan, możemy pracować z Nosowską, możemy ze wszystkimi pracować. Bo właśnie jesteśmy totalnie otwarci i wiemy, na czym muzyka polega. Wiesz, jakby co jest jej, jej w ogóle przekazem, co jest jej treścią najważniejszą. Właśnie to jest to, żeby wszyscy wokół siebie, kurwa, żyli ze sobą w zgodzie, rozumieli, jakie jest twoje miejsce, dlaczego ty jesteś taki, dlaczego masz taką sytuację w domu, dlaczego, wiesz, e, tak się uczysz, a nie inaczej, bo na przykład masz chujową sytuację, nie możesz się skupić na czymś tam, wiesz, zrozumienie. Zrozumienie jest kluczowe w ogóle, żeby funkcjonować ze sobą. To jest najważniejsza rzecz. A, a, a wszyscy artyści, którzy mówią, że a ty jesteś chujowy, a to bo ty... Nie, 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 wiesz, to jest po prostu, to jest ich problem z czymś.
To jest ignorancja.
To jest ignorancja i ich problem z czymś.
I ograniczenie.
I ograniczenie jest dokładnie.